Witajcie na kanale Miss Kasa. Dzisiaj na moim kanale pierwszy odcinek z kart Pokémon. Zobaczcie, które były moje pierwsze. Halo, halo, czy mnie słychać? Tak jak już mówiłam, dzisiaj pierwszy raz na moim kanale karty Pokémon. Więc to jest zestaw, w którym jest jedna duża karta, są cztery boostery, trzy karty promo i jeszcze przypinka. Więc zaczynamy. Więc zaczynamy. Ok, na początku zajmę się pierwszą połową. I tutaj, jak mówiłam, mamy trzy karty promo. Już je będę wyciągała. O matko, to jest bardzo ciężko zapakowane. Mamy trzy karty promo. Y, tutaj takiego ziomeczka czerwonego. Y, mamy tutaj chyba taką czerwoną, y, <laughs> zieloną y, kotkę. I tutaj mamy takiego ptaszka. On jest trochę podobny do takiego małego Donalda. Jest kod do gry. I teraz pokażę Wam tą dużą holokartę. Ona jest bardzo y, taka piękna. Bo jest taka tęczowa, taka holo. No i tyle mogę o niej powiedzieć. Teraz zajmiemy się y, przypinką tego czerwonego ziomeczka. Tutaj ona jest na takie dwa piny. Z tyłu jest taka srebrna. O. I teraz zajmiemy się najważniejszym, czyli boosterami. W tym zestawie są akurat cztery boostery z dwóch różnych serii. Jest o taka seria i jest taka seria. Więc od której chcecie zacząć? Ok, ja myślę, żeby zacząć od tej pierwszej. I zawsze w boosterze Pokémon jest dziesięć kart. Tutaj nawet na dole piszę. Ok, zaczynamy. Pierwszy raz w życiu otwieram te karty, więc się trochę stresuję. Asystentko, proszę o pomoc z nożyczkami, tylko trzeba bardzo uważać, żeby nie uciąć kart.
Ym, tutaj mamy też, tutaj przykładam pierwsze cztery karty, żeby na początku, żeby na końcu była taka najfajniejsza karta. I lecimy. Jest energia, jest coś podobnego do wiewiórki, jest jakiś pasek chyba do pokeboli, jest lwo, pando, coś, jest duch, czaszko duch, coś takiego, jest taki ptak, jakieś jajka. To jest taki slime, pół, pół slime, pół pianka. Mm, Okej, lecimy dalej. O, tutaj jest karta Reverse Holo. Teraz co będzie ostatnie? O, zwykła karta. Okej, to teraz dla odmiany może otworzymy z innej serii. I nożyczki też pójdą w ruch. Okej, tutaj jak zawsze energia. O, tak sobie będę trzymać. Mamy tak energia. Tutaj Raichu. Tutaj mamy jakiegoś wieloryba. Tak wygląda. O, tutaj mamy taką żółtą kartę. Tutaj mamy jakąś świecę. Tutaj mamy... Nie wiem, co to jest. Jakiś ptak? Jakiś ptako jajko? I don't know. Hmm. Jakaś też fioletowa karta. Emolga. Tutaj mamy, o, też chyba jest Reverse Holo, tak tutaj się świeci. Albo ta jest Reverse Holo? Holo? A nie, to jest chyba ym, taki ym, dodatek do trenera. I na końcu mamy niestety taką zwykłą kartę. Z tej, co był booster na początku. Okej, więc otwieramy. To dało rozerwać.
O. To jest kolejny. Dzisiaj mi wszystko z rąk wypada. Teraz przekładam cztery karty. Nie wiem, co to była za czarna karta, się zdziwiłam. Okej. Co to jest? Nie wiem. Jakieś, jakaś czarna karta? Nie wiem. A właśnie, do tej pory żadna powtórka się nie trafiła. I już mam pierwszą powtóreczkę. Ale okej, lecimy dalej. Tutaj mamy taką jakby latającą jaszczurkę. Tutaj takiego ptaszka. Ten Pokémon już był, tylko chyba w innej jakby, na innej karcie. Tutaj mamy taką małpkę. Mamy myszokota. Takiego chyba też ptaszka. Nie wiem, co to jest. Jakiś namiot, tipi? <laughs> Takie podobne. Okej, coś chyba źle przełożyłam. Ale tak, hmm, tak myślę, że to może być taka dobra karta, bo w kamerze może tego aż tak nie widać, ale ona się świeci bardzo. I tutaj na końcu y, mamy taką kartę, taką też granatowo-czarną. Okej, więc już teraz będziemy otwierać ostatni booster. Ym, I dopiero co zaczęłam otwierać, a teraz już jest ostatni, więc tak trochę yy, przykro. Ale następno, na, ale na pewno zrobię y, kolejne odcinki z kart Pokémon, y, bo mi się bardzo spodobało i to jest takie bardzo ekscytujące. Okej. Okay. I tutaj macie już niestety ostatni w tym odcinku kod. I przekładamy cztery karty.
Okej. No i zaczynamy. Jest energia. I niestety kolejna powtórka. Mm. Tego jeszcze nie było. Taka pulis i półośmiornica, takie trochę dziwne. Tutaj mamy nie wiem co, ale na pewno coś. Tutaj mamy jakąś smutną rybę. O, mamy kotka. Ja go widziałam też, jak oglądałam różne odcinki z kart Pokémon. Mamy taką granatową kartę. Mamy taką białą z takim ptaszkiem. Mamy... O, to też powtórka. O, jak ładna! Co? Co tutaj się dzieje? Przecież najlepsze karty miały być na końcu. Nie rozumiem tego. Ale to najpierw Wam pokażę to. To trochę wygląda jak taki statek. To jest srebrna. I tutaj mamy taką też błyszczącą się kartę. Z tym chyba ptakiem i z taką dziewczynką. O. To jest chyba najładniejsza karta z dzisiejszego odcinka. Więc jak Wam się podobało, to subskrybujcie. Witajcie na kanale Miss. Zapomniałam, co miałam mówić dalej.